Zastanawiam się, w ogóle zmienia się perspektywa tego małego biznesu w Polsce, czy to medycznego, czy w ogóle, że no bo do tej pory chyba, zresztą sam też ze swojej perspektywy widziałem, że szło się z tymi dokumentami do księgowej i, i księgowa tam, nazwijmy to, podejmowała tą decyzję albo nie podejmowała, albo mówiła, albo nie mówiła o tych jakichś możliwościach podatkowych. Wiem, że to generalnie ona nie może tego robić prawnie, bo to już się dowiedzieliśmy, ale jak to jakoś to tak funkcjonowało. Natomiast chyba nie wiem, czy ten nowy ład, czy coś zmienił w świadomości potencjalnych klientów, też medycznych, bo tam też było dużo zmian, że jednak w naszej perspektywie tych osób zarządzających tym małym biznesem, czasami w ogóle swoim jednoosobowym, jest takie rozróżnienie pomiędzy doradcą podatkowym a księgowym.
Ja myślę, że po prostu rynek to wymusił. Księgowe faktycznie, tak jak powiedziałeś, nie mogą, grozi im za to odpowiedzialność i finansowa, i karna. I ja muszę powiedzieć, że jest duże grono doradców podatkowych, którzy tego pilnują i starają się wyłapywać takie przypadki. Więc myślę, że rozróżnienie wynika z tego, że po pierwsze księgowe zaczęły się troszeczkę obawiać tej e, odpowiedzialności, to jest po pierwsze, i stały się bardziej, e, część oczywiście stała się bardziej niechętna do doradzania, a po drugie te zmiany w przepisach i ta odpowiedzialność za udzieloną poradę e, stały się już na tyle, na tyle ta, to, ta odpowiedzialność, to ryzyko stało się na tyle wysokie, że też, e, też księgowość nie do końca chce już ponosić e, ten ciężar doradzania przedsiębiorcom oprócz tej bieżącej księgowości. Do mnie trafia wiele osób, które kolokwialnie mówiąc narzekają na swoje księgowe. A wie pani, bo ja mam taką księgową, która po prostu księguje dokumenty i ona to mi nie powie, że mogę dokupić sobie coś i wrzucić to w koszty albo zmienić formę działalności. No nie od tego jest księgowa. Generalnie coraz, faktycznie coraz więcej osób się o tym przekonuje i myślę, że faktycznie te takie dynamiczne zmiany w przepisach to spowodowały, że, że w świadomości przedsiębiorców coraz bardziej jest ta konieczność skonsultowania się. W ogóle ja mam klientów, którzy płacą ogromne składki ZUS zdrowotne i mają księgowe, które obsługują tylko i wyłącznie działalności gospodarcze i takie księgowe często są niechętne do spółki. Tylko jeżeli ktoś miesięcznie płaci już dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych składki zdrowotnej, a księgowa dalej mówi, po co ta spółka, ta działalność to jest najbezpieczniejsza i w ogóle najlepsza, to myślę, że w głowach tych przedsiębiorców też już budzi się w pewnym momencie taki bunt, robiąc kolejny ogromny przelew co miesiąc, że a może jednak warto by było skonsultować się z kimś innym, kto ma troszeczkę inne spojrzenie na tą sprawę i zweryfikować, czy faktycznie, czy faktycznie tak jest.